Dobra, panowie, czekamy na wsparcie z powietrza. Jeśli się nie zjawi, to się bardzo denerwuję, bo już czekamy tutaj godzinę na takiej jakiejś wiejskiej drodze, a mamy przecież konwój do zabrania. Jak tylko się zjawi, to panowie pamiętajcie, ruszamy, bo nie ma co tego przedłużać.
Widzę, jest na widoku.
O, jest nasze wsparcie. Nasz anioł.
Dobra.
Panowie, ładujemy się do wozów, ruszamy.
Gotowi?
Gotowi to jazda. Remek, ruszaj, musiał za nim. Mamy 150 km do przejechania. Może być niebezpiecznie, bo widzę tu jakieś nasze wozy wojskowe? Coś tu. Panowie, uważajcie w każdym bądź razie. Pamiętajcie, zachowajcie czujność. Zwiększcie odstępy, jakby coś się miało dziać.
Stanął z moją ciężarówką. Sprawdzę, chwilę.
Poczekaj. Panowie, osłaniajcie, bo nie wiadomo, co to może być.
Olej cieknie. Próbuję to zasytować jakoś.
Spróbuj to naprawić. Ej, dobra, panowie, straciliśmy jednego. Ej, musimy to zobaczyć. Ej, panowie, panowie, ruszamy się. Chyba mamy jednego terrorystę i musimy... Panowie, jak najszybciej. Dajecie tutaj, dajecie. Dobra, mam terrorystę na celowniku. Mamy jednego rannego kopytka. Potrzebuję wsparcia z powietrza. Weronika, jak możesz, to ląduj, ląduj. Potrzebujemy wsparcia z powietrza. Może być pod ostrzałem, bo tu jest, widzę, jakaś zasadzka na nas. Panowie, jedziemy, jedziemy. Musimy kopytka odtransportować. Oby jak najszybciej. Wszyscy wiemy, co mamy robić. Dobra, panowie, pośpieszmy się, bo tu się zaraz zjedzie cała kawaleria pewnie. Jeśli oni mają granatniki, to nie wiadomo, co jeszcze mogą mieć. Dobra, kopytek, ładuj się do środka. Bo ty jesteś najbardziej ranny. Jedziemy, Paweł. Chodźmy szybko z tamtej strony. Musimy się stąd jak najszybciej zwijać. Pakujcie się, panowie. Dobra, wsiadamy. I zwijamy się. Tylko dajcie mi chwilę, czekajcie. Chyba jest spokojnie. Dobra, sądzę, że możemy się zawijać do bazy. Słyszę jakiś ostrzał. Zabieramy się stąd do bazy jak najszybciej. Dobra.
A, witam serdecznie. Udział w tej akcji wzięli szeregowy Kopytko, szeregowy Weronika, który był naszym pilotem, Talib Michael, który niestety umarł, <laughs> Remek Stal, który był w pierwszym jeepie zwiadowczym, Musiol, który niestety zginął w wyniku ataku terrorystycznego,
Witam, witam.
oraz Paweł, który też był w pierwszym samochodzie i osłaniał wszystkich. Oczywiście nakręcałem to wszystko ja, Czajano, dziękuję wam serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak wam się podobało, to na pewno takich filmów będzie więcej. Dajcie łapki w górę, jak nie, to łapki w dół, najfajniejszy był komentarz, a jak chcecie, to subskrybujcie. Trzymajcie się, na razie, cześć.